Miasto stawia na komunikację miejską. To właśnie tutaj pokazujemy, jak integralną częścią przemieszczania się po mieście stanowi komunikacja miejska, gdzie w ramach tej przebudowy zintegrowaliśmy praktycznie większość przystanków komunikacji miejskiej, tworząc wspólne przystanki dla tramwajów i dla autobusów. To jest dziewięć przystanków zintegrowanych, sześć przed wiaduktem, trzy za wiaduktem. Także pokazujemy, jak ważny jest dla nas pasażer komunikacji miejskiej. Chcemy, żeby ten komfort jazdy był jak największy. Co również bardzo istotne, to nowe podejście już do budowy tego typu przystanków, przystanków, które są również przystosowane dla osób niedowidzących i niewidomych. Tu specjalne płyty, specjalny rodzaj wykładziny, która umożliwia jak gdyby dotykowo dla osoby niedowidzącej czy niewidomej dotarcie bezpieczne i do przystanku, i dotarcie bezpieczne, i przejście bezpieczne przez jezdnię.
Tak jak pani prezydent wspomniała, mamy tu integrację, czyli autobus wjeżdża na torowisko <clears throat> od ulicy Rydza Śmigłego, tak jedzie do wiaduktu, tam ma krótką przerwę za wiaduktem, znowu to samo do ulicy Lodowej, tak żeby tutaj upłynnić zarówno komunikację, usprawnić komunikację publiczną, jak i również upłynnić ruch samochodów indywidualnych.